Co? To już dzisiaj jest ósmy? Drogie panie, w tak wyjątkowy dzień, jakim jest Dzień Kobiet, pragnę w imieniu wszystkich chłopców Szkoły Podstawowej numer szesnaście w Żorach złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia i pogody ducha, aby zawsze otaczały Was tylko szczere i kochające osoby. To, czego pragniecie, niech zawsze będzie na wyciągnięcie dłoni, a każde nowe wyzwanie tylko utwierdzi Was w przekonaniu, że jesteście wyjątkowymi osobami. Z bukietem róż nie możemy dzisiaj przyjść, by złożyć Wam życzenia, lecz w słowach mych jest taka myśl. Niech spełnią się Wasze marzenia. Dla naszych najlepszych dziewcząt, które znamy, moc życzeń również dla Was mamy. Zdrowia, szczęścia i radości, uśmiechów i pomysłowości. Najskrytszych marzeń spełnienia i u chłopców powodzenia.